Czym się różni wyrzutnia 30 mm kontra 50 mm? Zapraszam do obejrzenia. Więc tak, mamy tutaj dwie wyrzutnie. Ta jest mniejsza i tak, kaliber 30 mm, tu 48. 50 nie znalazłem, 50 jest trochę większa, ale o tym zaraz. 30 mm to jest średnica tej rurki, tego ładunku. No i tutaj mamy 48 mm, tak? Największy jest 50, my 50 nie znaleźliśmy niestety, może gdzieś tam się znajdzie. Czym to się różni? Różni się to wysokością tego, jak wysoko leci ładunek oraz tym, jak bardzo się rozpryskuje ten efekt na niebie. Różnica jest również w cenie, ponieważ takie wyrzutnie mamy no, w tym kalibrze przeważnie po 25 strzałów, może ewentualnie trochę mniej, może minimalnie trochę więcej. No a tutaj w tym 30 mm możemy upchać na przykład 100 strzałów i tak dalej. Także jak widzicie, no są różnice w cenie, to jest powiedzmy koszt około 300, to jest około 150 na przykład. To są ceny orientacyjne, ale no te właśnie w tym kalibrze 48 czy 50 mm są znacznie droższe. Także jak coś, to są różnice. Jak macie pytania, piszcie w komentarzu. Pozdrawiam i zapraszam do zakupów SklepZPetardami.pl.